Czy te okrzyki są dla mnie? Nie martwcie się, Gryzbot uratuje cały świat! Tak wiem, jestem najlepsza. Nie przestawajcie. Opowiedzcie wszystkim o waszym nowym bohaterze.
Nie jadłeś jeszcze takiego podwieczorku, Bi. Okrągły stół, okrągła zastawa i okrągłe jedzenie. To czy trusy, chrupoklopsy, kołoplacki i twoje ulubione bomblomusowe kule.
Okrągłe dania warte chrupania. Zajmę się tym osobiście.
Co się tam wyprawia?
Gryzelda? Wyglądasz inaczej. Zrobiłaś coś z włosami?
O, zauważyłeś? Tru! O, zabawne, że spotykam tu właśnie ciebie.
Wiesz, że tu mieszkam, Gryzeldo. Często mnie odwiedzasz.
Idealnie. Możecie dziś zostać w domu, wyluzować się,
Dokończyć podwieczorek.
bo dziś wy i wasze życzenia macie wolne. Księżniczka Gryzbot pomoże komu trzeba.
Dzięki?
O, nie ma za co. Dla mnie to pestka.
Mój dom!
Ups! Proszę, jak nowy!
Pożegnamy się z tęczowym królestwem teraz, czy po tym, jak ona je zniszczy?
Jeśli Gryzelda chce pomagać innym, to nie ma w tym nic złego, prawda?
Aha, jasne. Nie, na bank. Na bank.
Na dziś wystarczy pomagania. Jestem taka miła. Gdzie moja słomka?
Gotowy na śniadanko, Bi? Pełnowartościowe, kwadratowe śniadanie. Kubi fruty, kwadrapki, chrupi rąby i blok pudding.
Nic nam się ze stołu nie sturla. Wow! Ale nie turla się.
Uważaj!
A to nie miały być dobre uczynki? Te nie są wcale dobre.
Zgadzam się, taki taniec nie jest niczym dobrym.
To nie Gryzelda. To Fruti!
Ten pies nie ma licencji na prowadzenie wielkiego robota.
Szybko, Bi! W którą poszedł stronę?
Tru! Nie wiem, gdzie się podział mój bajeczny robot. Już się znalazł. Fruti! Mój słodki mafinku! Zejdź stamtąd, mama cię prosi!